Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale klocekTV. Tym razem remiza, wersja ostateczna. Zapraszam. Słuchajcie, moi drodzy, w końcu w bólach i cierpieniach powstała ostateczna wersja remizy, tak mi się wydaje. Zacznijmy od początku, czyli remiza na boczek. No i mamy, pokażę Wam z bliska, mamy tutaj tą wielką ciężarówkę, taki zestaw wielkogabarytowy. Ja go Wam już pokazywałem w poprzedniej części remizy, natomiast dokonałem kilku małych, może mało istotnych popraweczek. Sam ciągnik siodłowy, tak to nazwijmy. Zobaczcie, ja to sobie postawię. O, naczepa będzie czekała. Tak wygląda mój ciągnik. Tak, mega ciężarówka w stylu ciężarówek amerykańskich, rejestracja od śmieciarki, ale taką miałem pod ręką. Zmieniłem tak naprawdę od ostatniego filmu kilka klocków. Tu dołożyłem dwa czerwone zamiast jednego szarego, który miałem. Takie tylko znalazłem. Tu mam jednego płaskiego. I tu zabrałem takie większe koło, co było płaskie, i założyłem tylko te mniejsze, ze względu na to, że naczepa, jak były dwa klocki, była troszeczkę pochylona wyżej i te koła na tej osi się nie kręciły podczas jazdy. Obniżyłem o jeden klocek i teraz jest idealnie w poziomie. Co tu jeszcze zmieniłem? W sumie chyba nic. Tak się prezentuje moja ciężarówka. Mega mi się podoba. No niestety, miałem tylko do wykorzystania takie koła, a te nadkola troszeczkę tu nie pasują, jak widzicie. Jak były niżej, to po prostu haczyły, a chciałem tu jakieś nadkola zastosować. Wiem, że to wygląda troszeczkę śmiesznie, no ale tak sobie wymyśliłem i tak zostawiłem. Tu mamy dwie skrzyneczki na jakieś tam akcesoria, no jeszcze nic nie włożyłem. Drzwi, o których Wam już mówiłem, tu mam pojedyncze, a tu mam po prostu dwoje drzwi mniejszych, bo takie miałem. Obniżyłem tutaj też tą rurę wydechową o jeden taki klocek, obniżyłem z jednej i z drugiej strony. I tak ona się prezentuje. Do tego mamy taką wielką naczepę, która nam przewozi tak, drabinkę, ponton. Tutaj mamy jakieś akcesoria w postaci, zobaczcie, węża z wodą. Z drugiej strony mamy miejsce na gaśnicę. No i tu mamy dwa schoweczki, one są aktualnie puste, ale można tutaj przewozić na przykład, nie wiem, butlę z tlenem albo coś tego typu. No i widzicie, z założenia ta naczepa została zrobiona z zestawu o takiego, co mam tu.
Miałem drugi taki zestaw i generalnie w całości to zostało wykorzystane na ten mój mocyk. No i tu mam taką obracaną kabinę z takim, widzicie, zestawem, który gasi, powiedzmy, wodę na wysokościach, w wieżowcach, coś tego typu. Tak sobie wymyśliłem, tak to zrobiłem. No właśnie, tak to też się troszeczkę rozwala. Ja już szukam. Dobra, znalazłem. No niestety, klocki nie pozwoliły mi tu na jakieś tam pole do popisu. To się troszeczkę też ledwo trzyma. To jest fajne, jak postawię w mieście i to będzie stało i nikt się tym nie będzie bawił. No ale coś za coś. Taki zestawik. Nie udało mi się też tego zblokować. Też o tym mówiłem poprzednio, że chciałbym zblokować. Nie udało mi się. Kombinowałem, ale w końcu odpuściłem sprawę. Tu dokonałem małych poprawek ze względu na to, że jest przerobiona troszeczkę ta konstrukcja tej kabiny, bo wcześniej mi się podnosił sam daszek, a teraz zrobiłem tak, że podnosi mi się cała kabina. Z tym, że problem jest tego typu, że ten klocek mam tutaj roztrzaskany, on mi jeszcze pękł tutaj o jeden ząbek i to się w ogóle, zobaczcie, nie trzyma, wylatuje, ale nieważne, bo to jest mało ważne, to ma być tylko jakby, wiecie, to ma wyglądać na mojej makiecie. Miejsce dla operatora, więc możemy sobie jakby autonomicznie postawić tą naczepę, a ciężarówka może być wykorzystana do czegoś innego, do przewozu jakiejś innej naczepy na przykład. Dobra, to na boczek i teraz pokazuję Wam remizę. Remizę, którą przerobiłem od poprzedniego razu. Wcześniej wzorowałem się, o ile dobrze pamiętam, 60004. Nie pamiętam, czy chyba taki numer zestawu. Zrobiłem dwa miejsca wcześniej, dwa garaże, po czym stwierdziłem, że jednak nie, chciałbym to umiejscowić na jednej płycie 32 na 32. Rozwaliłem to dzisiaj i przerobiłem na nowo, więc jest jeden garaż, ale troszeczkę szerszy na ten samochód, na ten zestawik oczywiście klasyczny z Lego, oryginalny zestaw. Tu ten zestaw ma parkować. Wykorzystałem również płytki oraz zieleninę, którą kupiłem jakiś czas temu na Allegro ze sklepu Nowe. Fajnie mi się to tutaj tak zaprezentowało. Zobaczę, jak to będzie wyglądało, jak to podłączę do miasta, ale myślę, że będzie git. Tu mamy skrzyneczkę i w sumie nie wiem, no, czy to będzie skrzynka na listy, czy jakaś skrzynka narzędziowa. W sumie to jest mało ważne. Jest tu jakiś dystrybutor, który można coś tutaj, nie wiem, na przykład napełniać cysternę wodą. Mamy siekierkę, no i mamy Remizę strażacką. Mamy zrobione drzwi. Oj, teraz zauważyłem, że mi się drzwi nie otwierają. Przez tą jedną zieleninkę. Dobra, ja ją sobie zabiorę i przełożę na przykład tu na razie. I uwaga, otwieramy. O, coś takiego. Tu też się blokuje, ale to jest mało ważne. Wykorzystałem niektóre rozwiązania z tej mojej pierwszej remizy, tej wielkiej, <laughs> największej, która była moim zdaniem mega fajna, ale troszeczkę no, nie komponowała się w mieście, więc postanowiłem, że przerobię ten zestaw i zrobię coś takiego. I zobaczcie, postaram się Wam pokazać jakby o, w całości. Wyszły mi trzy kondygnacje. Pierwsza ma drzwi, oczywiście okienka niebieskie, w ten sposób zrobione z takich czterech mniejszych. Tu na drugiej kondygnacji miałem dwie takie szybki półokrągłe i postanowiłem, że sobie jakoś to tak przerobię i zrobię z lekkimi takimi daszkami. No i trzecia kondygnacja, no nie mam okien, mam taki jeden słupek powiedzmy przezroczysty, no ale w ten sposób to wyszło. Technikowe oczywiście klocki wykorzystane, uzupełnione o białe tiktaki, które też kupiłem, tu tak samo. Fajnie to się prezentuje, mi się to podoba. <laughs> Mam nadzieję, że Wam również się spodoba. Te parapeciki zostawiłem oczywiście też z tej pierwszej wersji. No i zobaczcie, te ściany, tu ta na przykład nie jest uzupełniona, ale to jest właśnie jakby wzorowałem się na moim posterunku policji, bo tam jest podobna jakby budowa, więc chciałem, żeby to wyglądało tak samo. Początkowo zrobiłem dwie kondygnacje, bo mi płytek zabrakło. Tu i tak te płytki mam łączone z na przykład z dłuższych, nie wiem, tu 8 na 2 i tak dalej, ale jest to jakoś, trzyma się kupy, ale później zrobiłem tą trzecią kondygnację, bo znalazłem jedną taką większą płytkę czarną, zrobiłem ją po prostu węższą i krótszą. I tak to wygląda. Zobaczcie, na dole mam stanowisko z komputerem, jakiegoś tam dyspozytora, komputer. Tutaj mamy takie stanowisko z takim panic buttonem i jakąś tutaj mapę, powiedzmy. To jest też mapka z jakiegoś zestawu policyjnego, oczywiście z Mixa i tego nie znalazłem, ale mam dwie takie mapki, mam jeszcze drugą, którą też gdzieś kiedyś wykorzystam. Druga kondygnacja to jest jakaś gaśnica i też jakiś komputerek. Nie chciałem tutaj nasadzić nie wiadomo czego, bo stwierdziłem, tak jak w poprzedniej remizie miałem łóżko, miałem kibelek i tak dalej, no tu z tego zrezygnowałem. Chciałem pójść w minimalizm i tak to mniej więcej wyszło. Kolejna szafka, jakaś butla z tlenem, radio oraz gaśnica. No i tu mam taką, zobaczcie, drabinkę, gdzie może sobie nasz gościu wejść na tą kondygnację. Później może ta drabinka pójść na górę, może sobie wejść wyżej oraz może sobie wejść tu. I z tej strony mamy już, jak widzicie, Również jakaś skrzyneczka, jakaś tutaj antena do komunikacji z innymi służbami. Tu na dole jeszcze widać zbiorniki z wodą i tak dalej. No i tutaj mój śmigłowiec, który też zbudowałem przy pierwszej remizie. On mi się spodobał. Zmieniłem jedynie tutaj te śmigła, bo znalazłem takie z miksa. No i wywaliłem jakieś tu silniczki, mniejsze rzeczy, które były mi potrzebne do odbudowy innych zestawów, więc część rzeczy tutaj pozabierałem, ale generalnie w większości jest taki sam. I mam zrobione, zobaczcie, lądowisko również w postaci literki H. I tu mam dwie płytki tego typu. Oj, przepraszam, płotek mi się tutaj gdzieś... Płotek mi wyleciał. Płotki również kupiłem nowe i tutaj postanowiłem, że je sobie wykorzystam na tym lądowisku. Tutaj mam dwie płytki, które miałem w poprzedniej remizie. One były tam nad sypialnią chyba. No i tu mi zabrakło w tą część, żeby cośkolwiek zamontować, więc zrobiłem z mniejszych płytek czerwonych, zrobiłem literkę H jako lądowisko dla helikoptera i zobaczcie, tak to się fajnie prezentuje. I tu mamy również zamontowaną tą rurę, bo czym by była straż pożarna bez tej takiej, wiecie, rury do zjeżdżania dla strażaków. Dlatego mam tu zamontowaną rurę, ona jest tu na stałe. Kombinowałem, powiem Wam, tak, żeby ona była tu sztywno i zobaczcie, jest zamontowana tu od góry i trzyma się na samym dole. Jest cała czarna, czyli już nie ma elementów tak jak były poprzednio czarno-szare, tylko jest cała czarna. Lepsza by była szara, ale no niestety nie miałem szarej, dlatego jest cała czarna i tutaj strażak stąd może sobie wejść na rurę, zjechać na dół migusiem do samochodu ijo, ijo i jedzie na akcję. Słuchajcie, ja to widzę w ten sposób, ten zestaw, mi się on podoba. W takiej formie trafi do miasta. Tu jeszcze mamy chorągiewki, światło, które nam świeci na dół i jakąś tutaj antenkę z sygnałami dźwiękowymi, które uruchamia jakby sygnał. Piąteczka, posterunek numer 5, no po prostu taką miałem cyferkę, no nie miałem jedynki czy dwójki, miałem piątkę, bo to jest wiadomo, jak wiecie, z zestawu Lego Ferrari. Większość klocuchów, dlatego takie klocki tutaj mamy z naklejkami. Dajcie znać, co sądzicie na temat tej remizy. Mi się ona mega podoba. W takiej formie trafi do mojego miasta. O czym się przekonacie w kolejnych odcinkach. Zostawiajcie łapeczki, komentarze, subiki, dzwoneczki i do zobaczenia. Cześć!